Hej, w kolejnym odcinku z Ultimate Chicken Horse. I znów razem gramy. Ja dawno nie nagrywałem.
Powiedz kto chociaż, powiedz chociaż kto gra z tobą.
No, Hubert i Tomek. Mm, królik, który się zesrał.
Kameleon.
Wszystkie ostatnio mapy robiliśmy, ale możemy kilka razy powtórzyć. Takie mapy, co dawno nie graliśmy. Możemy na przykład...
Ja, ja mogę jeszcze nie dam. Tak.
Um, dawno nie... Dobra, dach, potem wodospad.
Tania.
Okej, może mogliśmy się ubrać, bo ma, pamiętam, że mamy chyba milion kostiumów.
Ja się ubrałem właśnie.
A. My chyba nawet wszystkie, oprócz na słonia, tych najnowszych. Na, na królika wszystko mamy. Nawet chyba można być jakimś...
Tylko bez. To waliło.
Bo jak ktoś z głupkiem tego nie przejdzie.
O, jakby spadł się tak śmiał.
<laughs>
Au. Gdybyś nie odbił.
Dobra, wybieramy to.
Wojtek. Okej, ja, ja to
<laughs> O, o, o.
Wielu.
Nie, jak? Jak? Aaa!
Tego chwilę się uda. Znaczy się ja, co ja zrobiłem? I to była dobra pułapka nawet. Ja... Dobrze.
Dobra. Yeah, udało się, tylko ja go drugi.
A tu mam.
Smun, smutny słoń.
Tam pułapki, jak przejdzie.
<laughs> Nie, nie zdążyłem tego umieścić.
Dobrze.
Ja to umieszczę chyba tu.
A ja tutaj. Ja to tu.
Jest możliwe i tak będzie.
Ale tak nie możesz, bo tam jest tylko.
Nie tutaj. O tak.
Dobra i tak nie.
O, nie! Głupi sop. Głupi sop znów wygrał.
A, a.
Nie, jestem, ja już jestem czarnym, czarnym królikiem.
Oni, ja wam to dam, żebyście tego nie chcieli.
Ja wam dodam, żeby nie wygraliście.
Ale tam tu jest.
Bo jeszcze ja wam dałem, widzicie, siki. Prawie znów spadłem. Nie. Dobra, jestem.
Brak punktów.
Łatwizna. Nie taka łatwizna.
Jeden plus. I wam dam.
Nie, wszystko mi zabrali.
Dajcie się tak, to jest dla was.
Tam i tutaj spadałem. Ale tam to tutaj.
Dajcie właśnie.
Chyba, że ja byłam na nie. Nie! Ej, Wojtek, czemu krzyczysz? Jesteś dziwny. Szkoda, że też bana przez krzyczenie. Bo pokrzyczałeś!
Ej, właśnie ja wam dam fajnego.
A patrz, ja ci dam. Ja. Patrz. Patrz jest.
Co? Co jest za kombo?
Tak! Gin! Gin!
Ale, ale kombo! To było za kombo! Co się stało? Ej, umarłem przez moją pułapkę.
Ja nawet nie pamiętam. Umiesz czekać? Mam propo propozycję dać.
Ja mam dla siebie propozycję, jesteś bobasem.
Tak, dobra, gin, ja nie, ja nie speedrunuję, ty to dodałeś. Aj.
Mm. E, ja robię...
Tak, dobrze! Daj sobie, daj!
Nie, ja nie umiem na to wejść!
Dobrze. Dobra, nie płacz. Albo, albo płacz, płacz i
Pa.
Nie. Głupek też. A że królik!
Za chwilę król chyba wygra, albo naj...
Nie, nie wygrać.
Mm.
Chodź, ja zrobię.
E, po, e, po co ja zrobię?
Ja. Tak, spadaj! Na kolce.
Nie! Nie no. Miałem sto klej i mi się pomyliło i takie... I słyszałem cały czas Kikasia. I tak się skończyło.
Tak? Proszę.
Chcesz, po, chcesz gówno? No to masz.
Po co mam rundy?
On ci taka... Ta, to będzie taki troll. Kiedy tam spanie to będzie musiał jeździć tak.
Dobrze, ale nie musiałeś tego.
Czuję zabawę. O, nie, nie, mi nie skoczył.
Wow! Wow!
O, nie!
Ja tak. Ja ci narysowałam.
Dlaczego?
Siatkę dziś narysowałam.
Uuu, nie!
Wow.
Ale nie fart.
Tury, nie rundy.
Wiecie, wiecie co się stało? Ja kliknęłam masę, bo od razu tam byłeś, ale mi...
Ej, Wojtek, chcesz do portalu?
Gdzie sól? To to, zrób to. <laughs> Jaki by głupek robił.
Jak byś to zrobił?
O, papa. Dzięki, Hubert.
Wydrukowałeś mi pocisk, taki co on zrobił. On ma teama z Wojtkiem.
No, ja nie wiem, co on zrobił. Nie wiem. Dzięki jemu wygrałem.
Masz.
Dobra, możemy wybrać kostiumy.
A ja mam też.
Będę romantycznym królikiem, jak mogę być.
Kuchyn królik dałem. Idź. Jezu, jaki brzydki, nie.
Oje.
Da, dam ci bana na YouTube.
Ojej. Ej, to nie, nic nie ma odblokowane.
Bądź słoniem.
Ej, ale... Kur, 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 kurczak to ma pewnie wszystko. Wiedziałem. O nie, uciekamy. Głupi Mario. No nie jest Mario.
Nie, to ja!
Chodźmy na wodospad. No szybciej!
Czerwony, czerwony.
Szybciej! Zobacz, czy nie ma nic.
Nie ma czerwony. Oho, patrzcie, czerwony.
Czerwony team, tylko masz jeden element czerwony, jesteś głupasem.
Ale bo nie ma może nie kostiumu. Akurat ma nie, niebieskie też ma. Mam Z. Tak nie zostaje kostium.
O. Tylko deska.
No ku. Co wybierzesz? A, ja wiedziałam to.
Ja tutaj sobie się dostać to. Kiedy, kiedy ktoś robi tak, się dało, to się da. Ale...
Zium, zium.
O, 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 o.
To źle skoczy.
Nie! Ja bym mógł tam skoczyć może.
Nie mógłbyś. Słaby.
A, bo moja postać jest za słaba, spytam tylko coś.
Tak. Bo mi się ślizga, bo prawie otwiera.
Dobra.
A I Q.
Mam I Q dwieście i...
Tutaj idzie może.
Jak? Wszystko mi zabrali! Nie! Wszystko mi zabrali! Nie mogę na tamto skoczyć. Nie, bo jedno już było zniszczone. Już jedno było.
Power.
Ja myślałam, że nic nie ma i przez to...
Chyba wieczna. O nie.
No,
A, ale tak wiecie, że ja się sobie utrudnię to.
no właśnie on sobie odróżnił. Już.
Nie, tu dałem.
Ale chuj mamy łatwiej. Nie! Ja, ja skoczyłem postacią, to było...
Ja Mogę tak skoczyć stąd, ale zapomniałam.
A wiesz, to było głupie, ja tak chciałam skoczyć, ale mi aż się nie kliknął. To jest przeklęty guzik, już drugi raz przy to umarłem.
Ja, ja wam pomogę za... Tam dla Huberta, co słonie lubią.
A ja coś dla mnie...
Ale z szpekiem.
Ej! O!
Mówiłem.
Nie! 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 Chłop, domek! Wszystko zniszczył nam! To było, to było już głupie, wszystko nam zniszczył. Tak sobie szedł i wszystko nam zniszczył. E!
Mogę się dodać...
E, e, e! Ale on sobie utrudni, przez to przegrywamy.
Mam dwa... dwa...
Ja próbuję ułatwiać, a on utrudnia co chwilę.
To masz sam pułapkę.
Uuu. O! <laughs> Nie, ten pi- ja już dwa razy tak unikłam perfekcyjnie, ale czerwone coś mnie zabiło.
Twoja pułapka. Pułapka zabiła ciebie i mnie.
Tam smutna muzyka. To jest trochę pusto.
Słonie. To nie pójdę drugi.
No ja skoczyłam! To, to było nie fair. Ja teraz skoczyłam, obiecuję. Ja kliknęłam, ale mi nie skoczyło.
Hubert? A
Eee.
Dobra.
No ja se wygrał. To było, to było, to, co ty zrobiłeś w tej, w tej, tej rundzie, to było chamskie.
Ale wygrałem.
Ja teraz trochę przez Huberta przegrałem, bo on zrobił, no, nam utrudnił.
Ale a ty wygrałeś taką... O, ostatnią bombę.
No Nie, my potem wybramy inną.
A jeszcze...
Bo to głupia mapa.
Odcinek, zaraz skończymy odcinek. Za dziesięć minut.
Będzie trwał dwadzieścia minut.
Co będzie
Ale ja tutaj nie jestem, bo to taka głupia mapa. Ja tej mapy nienawidzę.
Gdzie?
Ja wiem co. Ja pokażę wam. Co? Jakaś koszulka dla słonia? Nie. Chuj. Wychodzę.
Ja już na Hubert, będziesz słoniem. Będziesz, będziesz być czerwonym słoniem teraz, wiesz to.
Piżama party. Być czerwonym słoniem.
Czerwony jesteś.
<laughs>
To, to mi przypomina...
Co?
Ja no czerwony, słuchajka.
Nie, czerwona ekipa miała być.
Spiderman.
Dobra.
Czerwony, czerwony jesteś.
A bo jeszcze nikogo nie może wybrać.
Spiderman. Dobra. Da, dam ci hydranta, byś nie mógł tego zrobić.
<laughs> Hydra zawsze zabija słonia.
A moja głowa! Jak Ricardo mnie uderzył głową! To ja nic nie widzę prawie.
Coś wybierajcie. <laughs> Uderzyli się głową.
Dzięki tobie! Dzięki tobie nic nie widzę!
Dobra, róbcie, bo tutaj się robi nudno.
No dobra, gdzie?
Ej, niech ktoś tutaj coś da. Tutaj, tutaj daj to. Um, stop, stop.
Nie, stop daj. Daj tak jak... Daję. Nie daję.
Hmm.
Skakać. To więc po co to zrobiłem?
<laughs>
A nie, jakaś nie umieją, chodź do tego.
Nie, jakbym ja bym sam wygrał, to bym się śmiał ze wszystkich.
To jest nawet lepiej. Pierwszy, chyba ostatni.
<laughs> Ostatni. Skąd nie ma takiego czegoś ostatni i by stracił pięćdziesiąt punktów?
Patrzcie, ktoś...
Ej, patrzcie, chcecie iść? To się da zrobić. Tylko trzeba to kilka razy na to wejść, nie? To...
Ja idę na windę. Ej, patrz, co robi Hubert? Co nie?
Nie, słoń, nie podawaj się.
Masz siłę, tylko... Chyba mój...
Zrobiłem...
O, ja dawaj.
Tutaj było takie stare, ale to zniszczyłem.
Widzisz?
Dzięki temu wygraliście.
Ja to się da przejść. Ja tak za to przejść.
My też przeszliśmy, bo nam było takie sra... To właśnie było i to było trudniejsze. To. Nie wiem, czy to się da, chyba nie.
Znajdę twoje nubstwo. Basia. Jak idę na... O, co wy idziecie ze mną, bo się boicie?
Tak. Bardzo. Se, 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 sekretne przejście.
Ja nie jestem leniuchem. Ja nie jestem leniuchem. Właśnie, Hubert, dalej robimy to. Tam jak Wojtek.
Ale, ale, ale o co wam chodzi?
Ja nie jesteśmy leniuchami, że nie idziemy tam na górę. O to nam chodzi. I tak
Mam się o tym nie wiedzie.
mam plan.
Mam plan, ale... O,
Podry? Wyglądają może jakieś... No. Jaka twoja reakcja?
o.
My cię nie lubimy, my cię nie lubimy.
It's no waiting.
Pokój nasze przejście, ładne, fajne, a ty masz jakiś klocek!
Niam.
Wiesz co? Ja zaraz serio nie będę już serię nagrywał. Wojtek dla ciebie, żebyś tego nie, nie podpisał.
No, bo ja, bo ja wygrywam pewnie dlatego. Ja wygrywam.
Tak! Mam to gdzieś! Trzymaj to. Zablokuj to. Teraz tak przejdzie. A windą głupią. I tak! Daj Hubert, możesz to zrobić. Tak!
Co?
Tak! Na to poczekać. Tak, Hubert.
<laughs> Nie, Hubert.
No
Co jest?
Nie wiem.
<laughs>
Może daj gdzieś coina tam tutaj by próbował tam wejść, a nie może i by. Bo to łatwe to. Też nie możesz tylko.
Co? Zły timing. Co?
Dobra.
Jak?
No i odwrócę tu.
Wow.
Coina pójść Hubert, nie da się.
Nie, ja nie chcę.
Jak ja to zrobiłem? Co? No. Ja tylko wam to przejść.
O, wiesz co zrobię?
O nie. Bo chcę wygrać łatwiej sobie. On zawsze tak robi, no. To goniłam jakoś to. Idziemy, dawaj. Pytamy tego. Chłopa.
Ale wszyscy, ale łatwizna.
No bo to ułatwiłeś sobie.
<laughs> Co?
Co ty zrobiłeś?
Spadłem! Nie!
Co?
Przegrałem, przegrałem, przegrałem.
Może jeszcze wygrać. Co ty zrobiłeś?
Nie.
Zabiłeś sobie.
No, a to nie było specjalnie, naprawdę! Ja to specjalnie nie zrobiłem.
A.
Nie, ja nic.
Jest zablokowane.
Nie mogę tam wejść. Nie, no.
Hmm. Co zrobił Wojtek? Weź.
Ale co, te schody?
No. A serio?
Nie, ja nie zrobiłem tych schodów, zrobiłem to. Co? Kto tam zrobił schody?
Ja.
Nie moja wina.
A wiecie co?
To wszystkich chyba wina, bo Hubert tam postawił, ty, ty tam postawiłeś.
Ej, a, ej, my razem zablokowaliśmy wszędzie przejścia.
A ja nie zauważyłem tego.
A, ej, ej, poddaję się, bo tu się nie da.
No to mój...
Farbam prze...
Y, y,
Nie masz czasu. Umrzeć przez papier! A, umieraj! Nie wiem, to było da się. To! Jak to powiedziałem? Powiedział. Daj co chyba.
nie!
O!
Finalne starcie.
Ja mogę.
Nie, Tomek, tego nie będzie się dało, kiedy to zrobisz. Nie, słabo.
Się nasasnie.
Co ogień?
O!
To.
To nie nacisk.
No. Muszę nacisnąć guzik, żeby wygrać.
To ja.
Cały czas klikałem A, cały czas klikałem A i tam szedłem.
A ty. O, nie przegrałem! A to taka prawda była.
Ale... No ale dzięki Hubertowi wygrałem, bo mi powiedział, jak to znów zrobić. I znów dzięki Hubertowi wygrałem, bo mi powiedział taktykę.
A nie, ty wygrałeś sam. Nie wygrałeś z kimś. Resztę, wygrałeś.
O, chyba tutaj będzie nowa mapa odblokowana w ogóle.
Nie, szybciej!
Dobra.
Szybciej!
Niech jest tak po pasie.
O nie, oj, to teraz, to zakroimy, proszę się.
Najlepszy miejsce. <laughs> Nie, najlepszy przedmiot wziąłem.
Nie. Ojcze. Da się doskoczyć! Nie, ja wyglądam.
Ale to jest nudne. Co?
I to jest grać.
Je... Nie gra... Kiedyś graliśmy na innym save'ie, ale... O nie, sam zostałem. Smutny królik.
Ja tutaj jestem.
Ta muzyka. O. Padłem z klifu. Pa do następnego odcinka. Pa.